Za przebytą wspólną drogę życia i poproszę o Pana. W dniu naszych złotych godów
W dniu naszych złotych godów
wyrażam swojej żonie Alfredzie
wyrażam swojej żonie Alfredzie
podziękowanie
podziękowanie
za okazaną mi miłość, przywiązanie i opiekę.
za okazaną mi miłość, przywiązanie i opiekę.
Przyrzekam, że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było nadal szczęśliwe.
Przyrzekam, że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było nadal szczęśliwe.
Dziękuję. Poproszę teraz Panią. W dniu naszych złotych godów
W dniu naszych złotych, złotych godów
wyrażam swojemu mężowi Janowi
wyrażam swojemu mężowi Janowi podziękowanie
podziękowanie za okazaną mi miłość,
za okazaną mi miłość,
przywiązanie i opiekę.
przywiązanie i opiekę.
Przyrzekam, że uczynię wszystko,
Przyrzekam, że uczynię wszystko,
aby nasze małżeństwo
aby nasze małżeństwo
było nadal szczęśliwe.
było nadal szczęśliwe.
Dzisiejsza uroczystość jest dla Państwa dniem wspomnień, a dla nas okazją, aby Państwu podziękować za piękne i uczciwe życie. I jako wyraz szacunku i uznania prezydent Rzeczpospolitej Polskiej odznaczył Państwa medalami za długoletnie pożycie małżeńskie. Poproszę teraz Pana Burmistrza.
Miasto z wizją kropka p l. To dla Was zmieniamy Szczecinek. w w w kropka miasto z wizją kropka p l.